Witam was wszystkich. Wiem, że są ludzie z Gniezna. Przed chwilą widziałem ludzi z mojej rodzinnej Częstochowy. Są również politycy. Podobno są politycy również Koalicji Obywatelskiej, ale jest, widzę, jest Ania, są politycy Konfederacji Prawa i Sprawiedliwości. Cieszę się, że jesteśmy w tak licznym gronie. Moi drodzy, do tego, co zostało powiedziane, dodam tylko krótko informację o tym, kto tą edukację zdrowotną chce do polskich szkół wprowadzać. A więc pani Barbara Nowacka, dzisiaj postrzegana jako polityk Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej. Ale przecież przypomnijmy sobie, że pani Barbara Nowacka kilka lat temu zaczynała w formacji Twój Ruch z panem Januszem Palikotem. On ganiał po konferencjach prasowych z gadżetami erotycznymi. On również chciał rewolucjonizować polskie obyczaje, a ona, pani Barbara Nowacka, jego towarzyszka partyjna, zapowiadała utworzenie koalicji antykonserwatywnej. Jeżeli pod pojęciem konserwatyzm rozumiemy ochronę ładu społecznego, ochronę rodziny, ochronę tradycji, ochronę wartości wspólnotowych czy naszej cywilizacji, to ona chciała tą koalicją niszczyć to wszystko, wypowiedzieć porządek społeczny, zniszczyć ład, zniszczyć państwo, zniszczyć rodzinę. To był jej program. I dzisiaj nie dziwię się, że realizuje ten program w polskich szkołach. I ona dokładnie w systemie edukacji chce wprowadzać te rewolucyjne, niszczące, szkodliwe zmiany. Dlatego nic dziwnego, że poprosiła o to pana profesora Zbigniewa Izdebskiego. Kim jest Zbigniew Izdebski? No, Zbigniew Izdebski jest seksuologiem, ale nie ma żadnego wykształcenia medycznego, nie ma przygotowania klinicznego. On studiował i pisał pracę tylko z dziedziny nauki społecznej czy nauk społecznych. I tak jak pani Barbara Nowacka nie ma szczęścia do swojego przyjaciela partyjnego, bo chwilowo możemy o nim mówić Janusz P., tak również pan Zbigniew Izdebski nie ma szczęścia do swoich współpracowników, ponieważ jego długoletnim współpracownikiem i przyjacielem był Andrzej Samson, który wylądował za kratami na podstawie 11 zarzutów, z czego trzy były na tyle prawomocne, że został już osadzony w więzieniu prawomocnym wyrokiem sądu za pedofilię, za inne czynności seksualne z kilkuletnimi niepełnosprawnymi dziećmi. W związku z tym tenże Zbigniew Izdebski, seksuolog, przyjaźniąc się i współpracując z Samsonem, jest tak kompetentnym seksuologiem, że nie rozpoznał zaburzeniu swojego przyjaciela. Nie rozpoznał, że współpracuje z osobą głęboko zaburzoną, że współpracuje po prostu z pedofilem. Zbigniew Izdebski jest również przedstawicielem Instytutu Kinseya na Polskę. Alfred Kinsey był twórcą fake nauki.
Absurdów naukowych i fałszywych raportów, które są opisane dzisiaj w filmach, w książkach. Wybitna profesor prawa i medycyny pani Judith Ramsey opisuje w książce Zbrodnia i nauka, co Kinsey wyprawiał nawet z dwumiesięcznymi dziećmi, edukując, błagam, deprawując i prowadząc eksperymenty seksualne na tych dzieciach. W związku z tym dzisiaj człowiek, który szczyci się przynależnością do Instytutu Kinseya, będzie wprowadzał edukację, tak zwaną edukację zdrowotną. Nie dajmy się na to nabrać. Nie dajmy się oszukać tym zwodniczym tytułom, bo generalnie przypominam, że standardy edukacji seksualnej, które były wprowadzane kilka lat temu jako standardy WHO, też nazywały się standardami edukacji zdrowotnej i były realizowane przez niemiecki instytut z Kolonii. Także ostrzegam rodzice, prawo jest po naszej stronie. To, co powiedział pan Zbigniew, to, co powiedział pan Zbigniew Barciński, my musimy dzisiaj być bardzo czujni. Artykuł 200 Kodeksu Karnego, punkt 3 mówi wyraźnie, kto nieletnim przed 15 rokiem życia pokazuje treści pornograficzne, kto przekazuje treści pornograficzne, podlega karze do lat 3. Rodzice, zadzwońcie na policję, to jest sprawa dla prokuratury. Tak dla edukacji, nie dla deprawacji.
Tak dla edukacji!
Nie.
Dzisiaj tutaj przyszłam jako rodzic, jako mama, ale też jako reprezentant mojego stowarzyszenia, jako prezes Stowarzyszenia Nauczycieli i Pracowników Oświaty Nauczyciele dla Wolności. Wspaniałych, dzielnych, mądrych i odważnych nauczycieli. Dziękuję, że jesteście ze mną. Reprezentuję tych nauczycieli, którzy pragną dobrej szkoły, którzy walczyli i walczą o poszanowanie obywatelskich swobód, wolności i niezbywalnych praw. W Stowarzyszeniu Nauczyciele dla Wolności połączyła nas odwaga i walka o prawo do podejmowania wolnych decyzji w kwestiach zdrowotnych. W maju tego roku byliśmy jedną z organizacji, która zainicjowała powstanie koalicji na rzecz ocalenia polskiej szkoły. I dziś stajemy tutaj razem z wami, razem z innymi organizacjami, by upomnieć się o dobro naszych uczniów, o dobro naszych dzieci.
By walczyć o poszanowanie niezbywalnych, naturalnych i konstytucyjnych praw rodziców do wychowywania dzieci zgodnie z własnym światopoglądem, a także o wolność nauczycieli do postępowania zgodnie z własnym sumieniem i o nasze prawa zagwarantowane w karcie nauczyciela, chociażby do zadawania i oceniania prac domowych. Nie zgadzamy się na łamanie praw rodziców, na niszczenie autorytetu nauczyciela, niszczenie jego autonomii, na lekceważenie głosu strony społecznej. Nie zgadzamy się na deprawowanie i niszczenie uczniów, na ich formatowanie, na formatowanie również nauczycieli według jakichś zewnętrznych ideologii. Wiele idei, które obserwujemy szczególnie przez ostatnie 3 lata, jest nam podawanych w pięknym opakowaniu, ale musimy zaglądać głębiej. Musimy patrzeć na zewnętrzne inspiracje. Musimy patrzeć na owoce. Nie zgadzamy się, by interesy zewnętrznych podmiotów, takich jak chociażby koncerny farmaceutyczne i oligarchowie sponsorujący Światową Organizację Zdrowia, która w swoich wytycznych sugeruje konkretny, szkodliwy model edukacji seksualnej, a także narzuca przyjmowanie różnych preparatów, także w szkołach już niedługo pewnie. Nie zgadzamy się, by takie organizacje miały wpływ na polskie szkoły. Nie zgadzamy się, by rządziły nią i naszym państwem dyrektywy unijne czy globalne. Chcemy suwerennej polskiej szkoły. Chcemy suwerennego państwa polskiego. Przy okazji zapraszam Państwa na konferencję 3 grudnia do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, gdzie będziemy opowiadać o Światowej Organizacji Zdrowia. stopwho.pl, tam można się zarejestrować. Nie zgadzamy się na wszelkie umowy i projekty międzynarodowe, których zawarcie powoduje utratę naszej suwerenności i w szkole, i suwerenności jako państwo.
Nie zgadzamy się na narażanie polskich dzieci na chaos w oświacie czy uszczerbek na zdrowiu poprzez różne zabiegi proponowane w szkołach medyczne. Nie zgadzamy się na niszczenie ich zdrowia fizycznego i psychicznego, a także naszego zdrowia, naszego nauczycieli, rodziców, dorosłych. Nie zgadzamy się, a umów takich międzynarodowych w ostatnich latach kilkunastu polski rząd podpisał wiele. Mówimy stanowczo nie zewnętrznym wpływom na polską szkołę i na polski naród. Chcemy, aby polska szkoła była suwerenna. My, nauczyciele, najlepiej wiemy, jak ciągłe zmiany negatywnie wpływają na atmosferę w szkole, na współpracę nas, nauczycieli, z rodzicami. A to niszczy równowagę psychiczną uczniów. I edukacja zdrowotna taki konflikt pomiędzy rodzicami a szkołą będzie wprowadzać. Dlatego mówimy jej zdecydowanie nie. Byli albo są jeszcze z nami politycy. Bardzo się cieszymy. Dziękujemy za wszystko, co robią dla polskiej szkoły. I chcę dzisiaj do nich, do polityków, do parlamentarzystów, do przedstawicieli władzy zaapelować. Porzućcie partykularne, partyjne interesy i ponad wszelkimi podziałami połączcie siły, aby zawalczyć o polską szkołę, o dobro polskich dzieci i polskiej młodzieży. My jako organizacje społeczne połączyliśmy siły w koalicji na rzecz ocalenia polskiej szkoły. I choć różni nas bardzo wiele, połączyły nas fundamentalne wartości i troska o dobro polskiej szkoły. Dzięki temu dzisiaj jesteśmy tutaj razem na tej manifestacji, którą stworzyło bardzo wiele środowisk. Wzywamy was, politycy, porzućcie swoje urazy, partykularne interesy i razem z nami zawalczcie o polską szkołę. Wykonajcie swoją robotę na tych odcinkach, gdzie nasze możliwości zwykłych obywateli są niewystarczające. Niech szkoła przestanie być areną politycznych rozgrywek. Zewrzyjcie szyki i razem z nami zatrzymajcie ten czerwony potop, który demoluje polską oświatę. Ktoś powyrzucał ze szkoły polskich bohaterów. Może czas, żeby role się odwróciły.
Brawo!